Kujawach i w Wielkopolsce czeka nas ładna pogoda, na termometrach od dwunastu do szesnastu stopni, wiatr południowo-zachodni słaby. Na Mazurach, Mazowszu i Podlasiu podobny typ pogody. Tutaj również będzie słonecznie. Trochę więcej chmur na północy i wschodzie regionu, a na termometrach od dziesięciu do trzynastu stopni. W południowo-wschodniej części kraju również czeka nas ładny dzień. Trochę mgieł o poranku, ale one później zanikną. Na termometrach od trzynastu do piętnastu stopni, wiatr południowy słaby. Na Dolnym i Górnym Śląsku oraz ziemi lubuskiej sporo słońca. W tej części kraju pogoda jutro będzie najładniejsza, a przede wszystkim najwyższa będzie temperatura, bo nawet szesnaście stopni. Ciśnienie wzrośnie do tysiąca czterech hektopaskali. Przy takiej pogodzie będziemy czuć się komfortowo. Biometr jutro w całym kraju korzystny. Uwaga kierowcy, jutro tylko poranne mgły mogą ograniczyć widoczność. Poza tym podróżować będzie się dobrze. I jeszcze pogoda na najbliższe dni. W piątek będzie ładnie, na termometrach od dziewięciu do czternastu stopni. W sobotę trochę deszczu pojawi się na północy i w centrum, bo nad Polską znajdzie się strefa frontowa. Ciśnienie wysokie w granicach tysiąca pięciu hektopaskali. Następne dni będą ładne, ponieważ znów nad Polską znajdzie się wyż. On będzie jednak trochę chłodniejszy, na termometrach już nie szesnaście, ale od pięciu do dwunastu stopni. Ciśnienie do poniedziałku wzrośnie do tysiąca siedemnastu hektopaskali. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.